Witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, a dzisiaj odcinek będzie troszeczkę inny, gdyż muszę wam wyjaśnić parę zmian, które nastąpią. Po pierwsze, odcinki będę musiał wypuszczać troszeczkę rzadziej. Wiem, że to się może wielu, wielu osobom nie spodobać, ale po prostu czasowo troszeczkę się nie wyrabiam. Dlatego też odcinki będą raz w tygodniu. Jeszcze nie wiem konkretnie w który dzień. Jak to oglądacie, to na pewno będziecie to oglądać w niedzielę. Aktualnie nagrywam to w sobotę. Więc no także takie zmiany tutaj nastąpią. Co do godziny, na pewno nie będę zmieniał godziny, bo 18, ała. 18 to jest imo spoko godzina, jeżeli chodzi o wrzucanie filmów, bo nie ma za bardzo konkurencji wtedy. <laughs> W sensie, no konkurencji takiej, że po prostu dobrze się klikają te filmy. Pewnie po prostu dużo osób ma wtedy czas, żeby oglądać tą serię. Więc 18 zostawiam jak najbardziej. I no cóż, no powoli się przygotowuję tutaj ze serią dla was, jakby tutaj kontynuacją. Wróciłem po w sumie tygodniu. Tak? Tydzień? Chyba nawet nie tydzień, może nawet więcej. W każdym razie, no teraz będą filmiki tylko raz w tygodniu, ale postaram się, żeby były trochę dłuższe, żeby się nie tracili jakby na tym za bardzo. A jeżeli nie będą dłuższe, no to na pewno gdzieś tam kiedyś to po prostu odbiję i zrobię jakiś dłuższy filmik z Minecrafta, także na spokojnie wyczekajcie. A w międzyczasie dziękuję wam bardzo, że nadal jesteście ze mną, że dalej oglądacie te filmiki. Ja się z wami żegnam i pamiętajcie o subskrypcji, kciuku w górę, komentarzach i trzymajcie się cieplutko. Na razie.